Idziesz do sklepu i chcesz kupić swoją wymarzoną marynarkę, koszulę albo spodnie. Wchodzisz do przymierzalni z tą rzeczą, przymierzasz ją i cyk. Nie leży do końca. Niby jest okej, ale coś tu nie gra. Nie jesteś przekonany do końca i w sumie trochę nie wiesz, co zrobić, bo rzecz bardzo ci się podoba. Czy ubrania ze sklepu muszą leżeć bardzo dobrze od razu? Szybka przerwa na kawę jak w pierwszym filmiku i wracamy do tematu. No właśnie. Ubrania ze sklepu mogą, ale nie muszą. A nawet prawdopodobnie nie będą od razu na ciebie dobre. Mamy tak różne sylwetki, długości nóg, rąk i doświadczenia w życiu, bo to, czy miałeś wypadek, czy złamałeś obojczyk i tak dalej, i tak dalej, też ma wpływ na to, jak to ubranie będzie leżeć. Że tego wszystkiego nie da się spiąć w prostą rozmiarówkę od S do XL. Ale jest jeden sposób, żeby takie ubrania leżały i są to oczywiście korekty krawieckie. Polecam wam rozejrzeć się w okolicy za jakimś krawcem, który jest blisko i zawsze mieć na uwadze, co można w tych ubraniach zrobić, a co nie. Najprostsza zasada jest taka, że raczej ubrania zawsze można zmniejszyć, a bardzo ciężko jest je powiększyć, w związku z czym lepiej kup coś, co jest trochę za duże, niż coś, co jest trochę za małe. Na pewno w przypadku spodni i skrócenie nogawek i zwężenie w pasie nie będzie żadnym problemem. Na zwężanie nogawek również możesz się skusić, natomiast poszerzanie nogawek będzie problemem w gotowych ubraniach. Marynarkę możesz wytaliować, możesz skrócić rękaw, ale około 2 cm, żeby nie zbliżyć się za bardzo do krawędzi guzików. A w przypadku koszul oczywiście taliowanie i skracanie rękawów również to są bardzo proste rzeczy, z którymi każdy krawiec powinien sobie poradzić. Oczywiście korekt krawieckich można wykonać bardzo dużo w różnych ubraniach. Swoją drogą taka mała autopromocja. Na bloga marki Buczyński, w której pracuję, napisałem kiedyś taki tekst o korektach krawieckich, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się, co można zrobić w marynarce, to sprawdźcie komentarze. Jeżeli interesujesz się modą i podoba Ci się moje podejście do klasycznej męskiej elegancji, to zaobserwuj mój profil. Bardzo dziękuję.